Na pograniczu Kanady i Stanów Zjednoczonych znajdują się Wielkie Jeziora. To grupa pięciu tektoniczno-polodowcowych jezior, będących drugim po Bajkale największym na Ziemi zbiornikiem słodkiej wody. Połączone rzekami, kanałami i cieśninami tworzą śródlądową drogę wodną Świętego Wawrzyńca o długości trzech tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu kilometrów, stanowiącą ważny szlak wodny łączący Ocean Atlantycki z dorzeczem rzek Mississippi i Hudson. O pływającej po nich flocie można powiedzieć wiele, ale z pewnością nie to, że statki, zwane Lakers, w odróżnieniu od pływających po morzach Salties, które także wpływają na amerykańskie jeziora, są piękne. Nawet powiedzenie, że są ładne, byłoby już nadużyciem. Długie na ponad dwieście metrów, ale o szerokości, z uwagi na śluzy, nie większej niż trzydzieści dwa metry, wydają się wyjątkowo niekształtne. Mając albo pionowe dziobnice, takie jakie budowano na początku dwudziestego wieku, albo wręcz przeciwnie, zaokrąglone jak pysk wieloryba, jedną nadbudówkę na dziobie mieszczącą mostek i kabiny oficerskie i drugą na rufie z pomieszczeniami załogi, wyglądają po prostu brzydko i niekształtnie. Lakers są przeważnie masowcami, wożącymi rudę żelaza, wapień, sól, cement i zboże pomiędzy portami amerykańskimi i kanadyjskimi. siódmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku na wodę spłynął masowiec Edmund Fitzgerald, potocznie zwany Mighty Fitz albo Big Fitz, czyli potężny lub wielki Fitz. Swą nazwę statek otrzymał na cześć prezesa zarządu Northwestern Mutual. Choć zainteresowany gorąco przeciw temu protestował, został przegłosowany przez członków zarządu. Wodowanie nie odbyło się bez przygód. Podczas chrztu butelka szampana rozbiła się o burtę dopiero za trzecim razem. Pomimo zwolnienia hamulców statek nie chciał zejść z pochylni i ponad pół godziny trwało, zanim stoczniowcom udało się uwolnić bloki stępki. Podczas bocznego wodowania wytworzyła się wysoka fala, która zmoczyła widzów, a sam statek, nim się wyprostował, uderzył jeszcze w nabrzeże.
Był to największy ówczesny statek na Wielkich Jeziorach Amerykańskich. Miał dwieście dwadzieścia trzy metry długości, dwadzieścia trzy metry szerokości i siedem metrów sześćdziesiąt centymetrów zanurzenia. Część hotelowa statku była wyposażona wręcz luksusowo. W klimatyzowanych kabinach były piękne meble, wykładziny dywanowe z długim włosem, łazienki wyłożone kafelkami, zasłony na iluminatorach i skórzane krzesła obrotowe w salonie dla gości. Na pokładzie były dwie kabiny dla pasażerów przeznaczone dla specjalnych gości firmy. Duży kambuz i doskonale zaopatrzona spiżarnia dostarczały posiłki do dwóch jadalń, a mostek został wyposażony w najnowocześniejszy ówcześnie sprzęt nawigacyjny. Stewardzi traktowali gości jak V I P-ów. Kuchnia była ponoć doskonała, a przekąski były zawsze dostępne w salonie, zaś mały, ale dobrze zaopatrzony aneks kuchenny zapewniał napoje. Po każdej podróży kapitan wydawał dla gości kolację przy świecach. Przez siedemnaście lat Edmund Fitzgerald przewoził rudę żelaza z kopalni Iron Range w Minnesocie do hut w Detroit i Toledo. Załadunek masowca trwał około czterech i pół godziny, a rozładunek około czternastu godzin. Podróż w obie strony między Superior w stanie Wisconsin i Detroit w stanie Michigan zwykle zajmowała pięć dni i statek odbywał średnio czterdzieści siedem podróży w sezonie nawigacyjnym. Do listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku odbył siedemset czterdzieści osiem podróży po Wielkich Jeziorach i przebył ponad milion mil, odległość w przybliżeniu równą czterdziestu czterem podróżom dookoła świata. Statkiem pierwotnie dowodził kapitan Peter Pulsar, który otrzymał przydomek kapitan D J. Był znany z tego, że przez interkom puszczał muzykę dzień i noc, a przepływając przez rzeki Saint Clair i Detroit między jeziorami Huron i Erie lub w śluzie Soo między jeziorami Superior i Huron, często wychodził ze sterówki i używał megafonu, by zabawić turystów komentarzem na temat szczegółów dotyczących statku. Wielkość Edmunda Fitzgeralda i występy kapitana D J'a przyniosły obu ogromną popularność. Statkowi zdarzały się różne drobne wypadki. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku osiadł na mieliźnie, rok później zderzył się ze statkiem Hochelaga i trzykrotnie w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy i siedemdziesiąt cztery uderzał w ścianę śluzy. Żaden z tych wypadków nie został jednak uznany za poważny lub niezwykły.
Statki słodkowodne są budowane tak, aby przetrwać w służbie ponad pół wieku, więc Edmund Fitzgerald miał przed sobą jeszcze długą karierę. W Superior w stanie Wisconsin na pokład Edmunda Fitzgeralda załadowano dwadzieścia sześć i pół tysiąca ton rudy żelaza. Pod dowództwem Ernesta McSorleya, kapitana z czterdziestoletnim doświadczeniem, który na koniec sezonu żeglugowego planował przejść na emeryturę, statek wyszedł w rejs około godziny czternastej dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Około godziny siedemnastej napotkał inny statek, Artura Andersona, który wypłynął z Two Harbors w Minnesocie i znajdował się dziesięć do piętnastu mil za nim. Oba statki były w stałym kontakcie radiowym. Tego dnia rano amerykański National Weather Service zapowiedział burzę, która przejdzie na południe od Jeziora Górnego o siódmej rano następnego ranka. O dziewiętnastej zmieniono jednak prognozę, ostrzegając przed wichurą dla całego jeziora. dziesiątego listopada o godzinie pierwszej w nocy nad Jeziorem Górnym rozpętała się zimowa burza z huraganowym wiatrem dochodzącym do stu trzydziestu kilometrów na godzinę i falami o wysokości od siedmiu do jedenastu metrów. Edmund Fitzgerald sztormował całą noc i następny dzień. Zaczął padać śnieg. Tuż po piętnastej trzydzieści kapitan McSorley poinformował kapitana Coopera z Artura Andersona, że jego statek nabiera wodę i nieprzerwanie pracują dwie z jego sześciu pomp zęzowych. Stracił też dwa nawiewniki i reling. Postanowił zmniejszyć prędkość, by Anderson mógł go dogonić. Wkrótce potem U S Coast Guard wysłało ostrzeżenie do wszystkich statków, że śluzy Soo zostały zamknięte i muszą szukać bezpiecznego kotwicowiska. Tuż po szesnastej kapitan McSorley zgłosił awarię obu radarów i poprosił kapitana Coopera o śledzenie Fitzgeralda. By zapewnić naprowadzenie radarowe, Anderson zbliżył się na odległość dziesięciu mil do Fitzgeralda i dla bezpieczeństwa skierował go do zatoki Whitefish. Połączył się także ze Strażą Wybrzeża U S A, aby dowiedzieć się, czy radiolatarnia Whitefish Point działa. Niestety, zarówno światło, jak i radiolatarnia były nieaktywne. Dziesięć minut po dziewiętnastej kapitan Cooper skontaktował się z kapitanem McSorleyem, aby zapytać go, jak sobie radzi Fitzgerald i załoga. W odpowiedzi usłyszał: trzymamy się. To była ostatnia wiadomość ze statku. Kilka minut później jednostka wraz z dwudziestoma dziewięcioma osobami na pokładzie zniknęła z radarów.
O godzinie dwudziestej pierwszej oficjalnie zgłoszono zaginięcie Edmunda Fitzgeralda. Kiedy kapitan Cooper zgłosił zaginięcie Edmunda Fitzgeralda tuż po godzinie dwudziestej pierwszej, U S Coast Guard poprosił go, aby poszukał ocalałych. Ci bowiem nie dysponowali odpowiednimi statkami poszukiwawczo-ratunkowymi do reagowania na katastrofę. Cooper pierwotnie nie chciał włączyć się do akcji ratunkowej w trosce o własną załogę i statek, ale ostatecznie wycofał się ze swego stanowiska. Półtorej godziny później Coast Guard poprosił wszystkie zakotwiczone w pobliżu statki handlowe o pomoc w poszukiwaniach. Na wezwanie odpowiedział William Clay Ford, ale inne statki nie były w stanie pomóc. Coast Guard wysłał samolot poszukiwawczy H U sześćdziesiąt, który przybył do obszaru poszukiwań o dwudziestej trzeciej, zaś śmigłowiec H H pięćdziesiąt dwa z reflektorem o dużej mocy doleciał o pierwszej w nocy. Poszukiwania trwały trzy dni i znaleziono tylko puste szalupy ratunkowe i tratwy. Nikt z dwudziestodziewięcioosobowej załogi nie został odnaleziony. Czwartego dnia, czternastego listopada, samolot U S Navy, wyposażony w sprzęt do wykrywania anomalii magnetycznych, znalazł wrak Edmunda Fitzgeralda. Leżał około dwudziestu siedmiu kilometrów od wejścia do zatoki Whitefish na wodach kanadyjskich w pobliżu granicy na głębokości stu sześćdziesięciu metrów. Od dwudziestego do dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych nurkowała do wraku za pomocą bezzałogowego okrętu podwodnego i znalazła Edmunda Fitzgeralda leżącego w dwóch częściach. Część dziobowa stoi prosto na stępce, część rufowa jest przechylona pod kątem około pięćdziesięciu stopni. Pomiędzy nimi znajduje się duża ilość przewożonej rudy żelaza oraz części statku, pokrywy luków i poszycie kadłuba. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku doświadczony nurek sportowy Fred Shannon zorganizował wyprawę do wraku przy użyciu łodzi podwodnej Delta Oceanographic. Przeprowadzono siedem nurkowań i wykonano ponad czterdzieści dwie godziny podwodnego nagrania wideo. Odkryto szczątki członka załogi z resztką kombinezonu i kamizelki ratunkowej, co wskazuje, że przynajmniej jeden z marynarzy był świadomy możliwości zatonięcia. Możliwe zatem, że Edmund Fitzgerald rozpadł się na powierzchni i zatonął.
Do dziś nie wiadomo, jak zatonął Edmund Fitzgerald i jakie były jego ostatnie chwile. Istnieje natomiast kilka teorii, które próbują rozwikłać tę zagadkę. Z całą pewnością sztormowe warunki, jakie tego dnia panowały na Jeziorze Górnym, miały wpływ na katastrofę. Ale czy wyłącznie? Raport U S Coast Guard z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku sugeruje, że być może zamknięcie luków ładunkowych było nieszczelne. Woda mogła przedostawać się do ładowni przez cały dzień, stopniowo zmniejszając stabilność i pływalność. Ponoć powszechną praktyką na niektórych statkach, nawet przy złej pogodzie, było to, że nie wszystkie zamknięcia luków były blokowane. Inna hipoteza zakłada, że w kadłubie doszło do pęknięcia naprężeniowego. Badanie wraku wykazało, że części statku były oddalone od siebie o pięćdziesiąt metrów. Kadłub był już słaby, a w ładowniach było więcej ładunku, niż wynikałoby to z projektu technicznego. Statkowi bowiem w międzyczasie podniesiono ładowność i przewoził więcej ładunku, niż pierwotnie zakładano. Statek był długi, a kadłub był konstrukcją spawaną, która jest bardziej sztywna na fali niż nitowana. Poza tym nie wiadomo, jaki wpływ na jednostkę miały wcześniejsze incydenty: wejście na mieliznę, zderzenie z innym statkiem czy ze ścianami śluzy. Kolejna teoria mówi o tak zwanych dzikich falach, często określanych także jako trzy siostry. Zjawisko występuje na Jeziorze Górnym, gdy tworzą się trzy fale, z których każda jest o jedną trzecią większa od pozostałych. Pierwsza fala zalewa pokład dużą ilością wody, która nie ma czasu na spłynięcie przed uderzeniem drugiej fali. Trzecia fala jeszcze tę ilość powiększa, przeciążając pokład. Grupa takich fal została dostrzeżona w pobliżu obszaru, w którym zatonął Edmund Fitzgerald. Kapitan Cooper ze statku Anderson poinformował, że jego jednostka została uderzona przez dwie fale o wysokości od dziewięciu do dziesięciu metrów, które popłynęły dalej w kierunku Fitzgeralda. Mogły one spotęgować pęknięcia naprężeniowe, które spowodowały, że statek rozpadł się na dwie części, gdy uderzył w dno Jeziora Górnego. Następna teoria mówiła o tym, że statek osiadł na mieliźnie, która nie była zaznaczona na kanadyjskich mapach morskich, a którą odkryto w czasie badań hydrograficznych przeprowadzonych rok później. Śródokręcie miało znaleźć się na grzbiecie ławicy, podczas gdy dziób i rufa znajdowały się na głębokiej wodzie. W czasie ruchu jednostki na fali środkowa część statku wybrzuszyła się, powodując naprężenia w kadłubie, które w efekcie spowodowały jego pęknięcie.
Wreszcie jako przyczynę katastrofy podawano utratę dwóch nawiewników, przez które do wnętrza zbiorników balastowych dostała się woda, z którą pompy nie były w stanie sobie poradzić. Teorii, jak widać, jest wiele, ale żadna z nich nie została całkowicie potwierdzona lub obalona i przyczyna zatonięcia Edmunda Fitzgeralda wciąż pozostaje nieznana. W katastrofie zginęła cała dwudziestodziewięcioosobowa załoga. Poza jednym ciałem znalezionym we wnętrzu kadłuba nie odnaleziono żadnych innych ciał. Jedną z przyczyn takiego stanu rzeczy jest fakt, że średnia temperatura wody Jeziora Górnego wynosi zaledwie dwa stopnie Celsjusza, a przy tej temperaturze nie rozwijają się bakterie gnilne, które tworzą gaz powodujący, że ciało się wynurza. Wrak Edmunda Fitzgeralda leży na głębokości około stu sześćdziesięciu metrów na wodach kanadyjskich, dwadzieścia siedem kilometrów od wejścia do zatoki Whitefish. Bez zezwolenia nie wolno nurkować w jego pobliżu, ani używać załogowych i bezzałogowych pojazdów podwodnych, a także skanować wraku sonarami. W następnym podcaście nie opowiem o katastrofie, bo jej przyczyna wciąż pozostaje nierozwikłaną zagadką. Do dziś nie wiadomo gdzie, kiedy i dlaczego zatonął polski okręt podwodny Orzeł. Opowiem natomiast, w dużym skrócie oczywiście, o ucieczce z internowania w Tallinie i jego dalszych wojennych losach. Zapraszam i do usłyszenia.